Dzień dobry Państwu, witam wszystkich na pierwszej konferencji dotyczącej naszego projektu PRZEPIS na sukces. Pierwszej konferencji, bo jest to pierwsza konferencja, która jest na terenie powiatu myśliborskiego, druga konferencja będzie na terenie powiatu pyrzyckiego. W związku z tym, iż projekt jest realizowany w partnerstwie z Powiatowym Urzędem Pracy w Myśliborzu i z Powiatowym Urzędem Pracy w Pyrzycach, obejmuje dwa powiaty naszego województwa, a przez to obejmuje gminy należące do powiatów. Bardzo mi miło powitać panią sekretarz gminy Nowogródek, panią Ewelinę Wojtowską. Witam koordynatora lokalnego naszego projektu, panią Izabelę Balcerzak, która jest autorką projektu, która przyczyniła się do tego, że Państwo możecie uczestniczyć w szkoleniach. Witam panią Małgorzatę Wróblewską, która też miała z nami wszystkimi do czynienia na początku realizacji projektu. Witam przedstawiciela prasy lokalnej, panią Marylę Prymakowską. Proszę Państwa, projekt został stworzony po to, aby dać możliwość osobom długotrwale bezrobotnym skorzystania z szansy zdobycia nowych kwalifikacji zawodowych, podniesienia swoich kwalifikacji zawodowych i odnalezienia się na rynku pracy. Dzięki temu, że uczestniczyliście w pierwszym etapie projektu, który macie za sobą, a pierwszy etap projektu polegał na realizacji szkoleń zawodowych, na spotkaniach z doradcą zawodowym, na spotkaniach i szkoleniach, warsztatach, jak również z psychologiem, po to, żebyście mieli szansę odnalezienia się na tym rynku, znalezienia pracy. Przez to wsparcie, które otrzymujemy dzięki środkom Unii Europejskiej, możemy też dać szansę społeczności lokalnej naszego powiatu na zdobycie tych kwalifikacji oraz odbycie sześciomiesięcznych staży. To jest drugi etap realizacji projektu. Teraz wszyscy beneficjenci, którzy są głównymi gośćmi dzisiaj, no oczywiście wśród gości beneficjentów ukryła nam się pani Łysakowska, która jest przedstawicielem cechu rzemiosł różnych w Myśliborzu, jako przedstawiciel przedsiębiorców. Przepraszam, uciekła nam pani i dlatego nie powitałem na początku.
Już pani wybaczam. Sama się zesłała.
Proszę Państwa, projekt daje możliwość po to, żebyście Wy dzięki tym nowym kwalifikacjom, nowym możliwościom zawodowym odnaleźli się na rynku pracy, przedstawili się pracodawcom, pokazali, sprzedali w cudzysłowie swoje umiejętności, swoją wiedzę, gdyż może po zakończeniu tych 6 miesięcy co niektórym uda się zdobyć zatrudnienie. Z tego, co już wiemy na dzień dzisiejszy, mamy osobę, która po szkoleniu zdobyła już pracę i nie idzie na staż, tylko ma podpisaną umowę o pracę, z czego bardzo się cieszymy.
I są osoby, które będą miały zatrudnienie, bo we wnioskach niektórzy przedsiębiorcy, pracodawcy deklarują wolę zatrudnienia. Proszę Państwa, to tak krótko o tym projekcie. Ja bym chciał też krótko powiedzieć o tym, jak funkcjonujemy my na rynku lokalnym. Jako Centrum Kształcenia Wiedza dla Wszystkich w Myśliborzu istniejemy od 1998 roku. Zajmowaliśmy się na początku szkołami zaocznymi, które można było kończyć w systemie eksternistycznym. Kiedy w 2007 roku system oświaty nie pozwolił nam na to, żeby kształcić w tym systemie i utrudniało to zdobycie wykształcenia na różnych kierunkach, na różnych szczeblach oświaty, założyliśmy szkoły niepubliczne. I w tej chwili mamy szkoły niepubliczne, liceum ogólnokształcące dwuletnie, liceum ogólnokształcące trzyletnie. Mamy szkołę policealną, jedyną na tym terenie opieką w Domu Pomocy Społecznej. Nawet rodzima szkoła medyczna w Gorzowie nie zebrała chętnych na ten kierunek, nam się udało. Może też dzięki temu, że tu na tym terenie mamy dwa domy opieki społecznej, które potrzebują wykwalifikowaną kadrę. I to pozwoliło nam na zaistnienie też na rynku lokalnym. Od momentu, kiedy pojawiły się środki unijne, czyli od lat 2004, 2007, 2006, pierwszy etap realizacji, tak zwany SPOR, realizowaliśmy projekty unijne, zrealizowaliśmy ich w ówczesnym okresie 7, dzięki czemu pozyskaliśmy kwotę 2 355 000 zł na działalność lokalną, na pozwolenie na zdobycie nowych kwalifikacji zawodowych, na to, żeby część osób mogła otworzyć działalność gospodarczą. W obecnym roku realizujemy dwa projekty, bo ten obecny rok i od roku 2007 do 2013 jest drugi etap wsparcia przez Unię Europejską dla naszego kraju, tak zwany POKAL, Program Operacyjny Kapitał Ludzki. I w tym okresie zrealizowaliśmy już 3 i mamy rozliczone i zamknięte projekty. W tej chwili realizujemy dwa projekty, co dało nam łączną kwotę 3 505 000 złotych pozyskanych właśnie na tu lokalną działalność. Z zamkniętych projektów taki znany dosyć projekt Objazdowe Przedszkola pozwolił na to, że na terenach wiejskich otworzyliśmy punkty przedszkolne. Po zakończeniu projektu w 2010 roku w grudniu był dylemat, co zrobić. Powstały przedszkola, zostały wyposażone. Kiedy patrzyliśmy na to, jak te dzieci się rozwijały, jak nabierały wiedzy, umiejętności, czego w domu przy rodzicach nie są zawsze w stanie zdobyć takiej wiedzy, stwierdziliśmy, że Partnerstwo kończy się, bo projekt był w partnerstwie z gminą Myślibórz. Doszliśmy do wniosku, że jeżeli gmina nie będzie w stanie sama pociągnąć, udźwignąć tego tematu, my zrobimy jako placówkę niepubliczną. I od stycznia tego roku są to niepubliczne przedszkola, które funkcjonują w budynkach Urzędu Miasta i Gminy. Mamy taką partnerską umowę, porozumienie, gdzie gmina udostępniła nam pomieszczenia, otrzymujemy subwencję w wysokości 85% dotacji na przedszkola państwowe i rodzice wpłacają miesięcznie 150 zł i dzieci przebywają od godziny 7 do godziny 15 pod opieką wykwalifikowanej kadry i funkcjonują od stycznia jako niepubliczne przedszkola. Miejmy nadzieję, że takich inicjatyw na rynku lokalnym będzie więcej. To są poniekąd sukcesy tutaj Centrum Kształcenia, ale to nie są sukcesy personalne, bo nie można powiedzieć, że ktoś jeden coś zrobił. Nad realizacją projektów, nad napisaniem projektów, nad stworzeniem, nad pomysłem pracuje zespół ludzi. I w Myśliborzu, jak i na terenie naszego powiatu takich osób jest wiele. I dobrze, że takie osoby są, bo skoro są te środki unijne na terenie naszego kraju, to uważam, że wszyscy powinniśmy z tego korzystać w jak najgłębszym tego słowa znaczeniu. I tutaj ten zespół ludzi pracuje naprawdę bardzo ciężko, bardzo wytrwale, dlatego dzisiaj chciałbym wszystkim, którzy z nami współpracują, którzy przyczynili się do tych wszystkich sukcesów, podziękować. Ja nie będę tutaj wymieniać listy osób, bo musiałbym mnóstwo nazwisk wymienić, które z nami współpracowały, realizowały projekty, pomagały nam w realizacji. Myślę, że ci ludzie dalej będą z nami współpracować, że będziemy mogli realizować wszystkie zamierzone cele, nowe pomysły, usprawniać, wdrażać w życie i że społeczność lokalna będzie korzystać z tych środków, bo to są środki tak naprawdę dla społeczności lokalnej. To my jesteśmy tylko pośrednikiem, który czuwa nad prawidłowym wydaniem, rozliczeniem, nad zaangażowaniem tych środków, a one są tak naprawdę dla społeczności lokalnej. Cieszymy się, że tak licznie osoby uczestniczą, że chcą uczestniczyć w tych realizacji projektów. Też należy tutaj podziękować za to, że chęć wyraziły przy tym projekcie uczestniczenia powiatowe urzędy pracy, bo to one tak naprawdę pomogły nam w zrekrutowaniu państwu, bo mają bazę osób, które są długotrwale bezrobotne, że chciały wspólnie z nami przystąpić do partnerstwa. I z tego tutaj miejsca dziękuję dyrektorom powiatowych urzędów pracy, zarówno w Myśliborzu, jak i w Pyrzycach. Mam nadzieję, że nie jest to ostatni projekt, który w partnerstwie będziemy realizować. Tak ładnie przyjęto, że POKL kładzie nacisk na partnerstwo, kładzie nacisk na równość szans, o czym Państwo dzisiaj troszeczkę usłyszycie, bo mamy przygotowaną krótką prelekcję na temat równości szans w społeczeństwie. Oczywiście też w tej chwili pojawiają się projekty innowacyjne, my też do takich projektów się przymierzamy, będziemy pisać, będziemy wdrażać. Nie stoi to na przeszkodzie, aby później nasi beneficjenci uczestniczyli w tego typu projektach. My mamy bazę danych po zakończeniu projektów, kto u nas brał udział i zapraszamy do kolejnych udziałów osoby, które już u nas ukończyły szkolenia, a na przykład nie znalazły pracy, bądź znalazły i z jakichś powodów ekonomicznych firm straciły tą pracę. Zapraszamy do udziału w takich projektach. W dniu dzisiejszym chciałbym też wręczyć Państwu najważniejsze dokumenty z pierwszego etapu szkolenia. Są to certyfikaty i zaświadczenia. Otrzymujecie Państwo zaświadczenia ukończenia szkoleń zawodowych, jak i otrzymujecie certyfikaty tychże szkoleń. Każdy z Państwa otrzymuje dwa dokumenty z każdego szkolenia. Jeżeli to było szkolenie, to dwa dokumenty, jeżeli warsztat, też dwa dokumenty, ale z każdego wsparcia, które otrzymujecie, bo to się ładnie tak nazywa, że to jest wsparcie skierowane do Państwa, otrzymujecie dokument poświadczający Wasze uczestnictwo. Proszę.
Ja chciałem podziękować za wszystkich, co jesteśmy, bo naprawdę kurs był wyśmienity, ludzie są wyśmienici, kobiety są wyśmienite. Naprawdę, bo na przykład zobaczyłem tamten kurs, to jest całkiem inaczej i naprawdę było nam przyjemnie. I chciałem podziękować pani Iwonce, tej drugiej pani, co siedzi po prawo, jak się wchodzi,
Pani Monice.
i twojej mamie.
Dziękuję.
Bardzo przyjemna kobieta.
Dziękuję.
Naprawdę była przyjemna.
Dziękuję. Proszę Państwa, to, że Wy jesteście zadowoleni, to dla nas jest dużym usatysfakcjonowaniem, bo tak jak powiedziałem wcześniej i nie chcę się powtarzać, to te środki są dla Państwa, my tylko pośredniczymy w prawidłowym wydaniu tych środków.